Siemanko, cześć, witam. Tibia News, nowości, jeżeli chodzi o domki. Trochę już spóźnione, bo już od dwóch, trzech dni jest ten news, ale nagrać trzeba, wiadomo, na kanał, żeby wszystko było jasne. Zapraszam, oczywiście linki tibia kropka com, tibiopedia, wszystko jest w opisie. Zacznijmy może od tego, że domki będą pokazane nam w sekcji map w cyclopedii. Będą one pokazane w trzech wariantach. Pierwszy wariant, taki domek z niebieskim dachem, to będzie zaznaczony nasz domek. Domek z zielonym dachem, czyli domek, który będzie można kupić. Jest on, y, aukcjonowany. I domek, y, z dachem brązowym, czyli domek, który jest już wynajmowany, ktoś go posiada. Następna rzecz, nowość w cyclopedii, czyli zakładka domki i widać, że Cipsoft ogarnął sobie takie małe ikonki na każdą rzecz. Tutaj mamy te itemy, bestiary, czarmy, mapa, no i mamy też tę właśnie zakładkę domki. O co tu chodzi? Oczywiście taka zakładka, gdzie mamy wszelkie informacje na temat interesującego nas domku, kto go zajmuje, czy czasem można go kupić, ile kosztuje czynsz, ile tam może, może być maksymalnie łóżek, bo łóżek już nie będzie ogólnie w domkach, sami będziemy mogli sobie je ustawić, kupić u N P C K. Od, od dziesięciu do stu G P ków tutaj cena się waha, więc tego nas jeszcze tutaj nie obedrą z, z G P ków, jeżeli chodzi o ten temat, ile jest tam S Q M-ów, więc wszelkie informacje będziemy mieli podane w kliencie, w końcu, nie na stronce, nie będzie trzeba wchodzić specjalnie na stronkę w tym temacie. I co tu Wam jeszcze mogę więcej powiedzieć? Został zniesiony zakaz posiadania jednego domku na świat, jeżeli chodzi o konto, więc będzie można mieć tych domków więcej. Oczywiście na postać cały czas jeden, ale na przykład macie trzy postacie, więc można mieć nawet trzy domki na jednym świecie. I to jest maks, jeżeli chodzi o konto. Właśnie trzy domki. Jeżeli licytujecie dany domek, więcej licytować nie możecie, to się akurat nie zmienia. I tak to wygląda. Tak to się zapowiada. Jeszcze taka dodatkowa informacja. Ta nowość będzie dodana przed, e, Winter Update'em, więc to, co tutaj widzimy i to, o czym mówię, nie wchodzi w Winter Update, co sprawia, że Winter Update tutaj traci na tym, co moglibyśmy dostać w tym update'cie, bo gdybyśmy to dostali w update'cie, to jeszcze można byłoby to podpiąć, ale skoro nie, to Cipsoft jeszcze bardziej strzela sobie w kolano, ale o tym dowiecie się w filmiku, jeżeli chodzi o, e, Winter Update. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak się Wam materiał podobał, zostawcie łapkę. Co myślicie w ogóle o tej sprawie, jeżeli chodzi o domki, też możecie napisać.
Mm, Według mnie spoko, nie trzeba wchodzić na stronę, wszystko jest jaś- jasno wyjaśnione, można licytować, można sprawdzać i wszystko sobie ogarnąć. Tyle. Pozdrowionka, widzimy się wieczorkiem na streamie. Elo.